Hej widzowie, lecimy z następną partią, przeciwnik zagrywa e4. Zagram sobie dla odmiany e5. Ostatnio trochę uczę się partii rosyjskiej, myślę, że niedługo wjedzie stream, na którym będziemy trenować to razem i tutaj od razu przeciwnik mnie zaskakuje w tej kolejności posunięć. Nie mam przygotowanego obecnie nic i jeżeli się nie mylę, jest to partia wiedeńska. No i co? Zagramy po prostu logiczne szachy. Może nie będę tutaj kozaczył, wrzucę gońca na E7, bo nie wiem, w jaki sposób miałbym kontynuować tę grę. Zagram po prostu spokojnie, może sam spróbuję wyjść z linii, które przeciwnik ma przygotowane i zagram przez C6 i D5. Myślę, że taka gra będzie możliwa. Tutaj zbiję, przeciwnik bije hetmanem. No, jestem na kompletnie nieznanych wodach, ale taka odmiana na pewno dobrze mi zrobi. Nie trzeba zawsze grać dokładnie tego, co się ma przygotowane. Czasami trzeba odrobinę zaimprowizować. Ja tutaj spróbuję wrzucić hetman B6. Po wymianie otwiera się kolumna A, więc mam wrażenie, że to będzie dla mnie, jeśli nie korzystne, no to przynajmniej nie będzie złe. I chcę tutaj odrobinę przeciwnika wyrzucić właśnie z takich przygotowanych przez niego torów. Chciałbym rozwiązać na pewno problem z pionkiem D7, ale D5 nie będzie możliwe do przepchnięcia, bo przeciwnik ma za dużo figur kontrolujących pole D5, więc prawdopodobnie będzie trzeba zagrać przez D6, goniec E6 i to posunięcie D5 jakoś przygotować. Na przykład przez skoczek A7, skoczek A6 C7 i wrzucić którąś z wież na pole D, żeby w przyszłości to D5 móc przepchnąć i pozbyć się słabości pionka D. Nie chciałbym też, żeby jedną słabość zamieniać na drugą i słabość pionka D zamienić na pionka C, który przeniesie się na punkt D i będzie izolowany, ale taka słabość powinna być mniej istotna niż ten pionek, niż ten wycofany pionek, którego przeciwnikowi będzie łatwiej atakować. Więc widzę, że przeciwnik tutaj już wpadł w dłuższą zadumę, że wyszedłem na pewno z teorii. To albo znaczy, że popełniłem jakiś duży błąd, albo że po prostu przeciwnik już całkiem zszedł ze swojego przygotowania i nie wie, co grać. I tutaj całkiem już mi się podoba to, co się stało. Przeciwnik zrobił roszadę, a ja mogę wrzucić tutaj gońca. Przeciwnik wycofa się hetmanem, jeszcze nie wiem gdzie, i mogę wejść skoczkiem tędy i docisnąć pionka F2. I spróbuję... A, tylko że jak zagram tędy, przeciwnik się wycofa, wrzucę skoczka, to wchodzi skoczek A4 i trzeba się zastanowić, czy nie będzie jakichś poważnych konsekwencji tutaj w związku z tym, że skoczek atakuje gońca i hetmana. Przy czym ja mogę zbić, przeciwnik odchodzi królem.
I hetman może zaatakować skoczka, więc idę w ten wariant. Najwyżej coś tutaj nie wypali, ale będziemy mieli fajne, fajne, agresywne szachy. Dodatkowo wydaje mi się, czy po tym ruchu skoczek G4, po tym zagraniu nie mogę na przykład wejść tędy. Jak przeciwnik bije mojego hetmana, to biję z szachem, król odchodzi, szach, król i w ogóle znowu daję szacha i biję kolejnego, znowu zdobywam materiał, więc jak zagram tędy, to przeciwnik może zagrać hetmanem na F3 z atakiem na mojego skoczka i z obroną punktu F2. Jak zbiję, to on bierze wieżą i nie jest to dla mnie jakieś super korzystne, ale po tym manewrze mogę wejść skoczkiem do centrum i to już jest dla mnie korzystne, więc wchodzę tędy. Goniec E3 odpada, bo mogę zbić gońcem, pionek bije, skoczek bije i przeciwnik wchodzi tym skoczkiem. Przeciwnik wchodzi tym skoczkiem. No ja to chyba mogę zbić. Jak przeciwnik bierze mojego hetmana, to ja biorę jego hetmana i jak on się odsuwa, to biorę jego skoczka, on bije mojego skoczka i mam piona przewagi, więc biję na F7. Nie wiem, być może gońcem było zbić lepiej, ale podoba mi się to, co się teraz stało, to, co się ustawiło na szachownicy. On tutaj bije, ja biję z szachem oczywiście, król się odsuwa. To nie ma sensu chyba. Przeciwnik bije, bicie. Przeciwnik bije. I przeciwnik ma figurę przewagi, tego gońca, tego skoczka nie będzie łatwo zdobyć. Trochę mnie zamurowało, że przeciwnik się tutaj poddał, no ale rzeczywiście mogę po prostu go tutaj zbić. Chyba że tutaj przeciwnik znalazł jeszcze coś lepszego. Aha, jasne. Jest jeden lepszy ruch. W tym miejscu po król H1 mogłem bić tędy. I teraz jak przeciwnik bije moją wieżę, ja biorę skoczka i to jest przegrana dla przeciwnika, bo mam w tym momencie dwie figury za wieżę, ale skoczek jest wyłączony z gry. Dodatkowo mam jeszcze pionka przewagi, więc to byłaby wygrana pozycja, ale w ogóle nie liczyłem tego wariantu, co jest oczywiście bardzo złe z mojej strony, ponieważ w takiej forsownej pozycji musimy policzyć wszystkie bicia. A ja tutaj zagrałem trochę nonszalancko, ale no jestem oczywiście zadowolony z wygranej, więc jeszcze sobie szybko wrzucimy tutaj przegląd partii i zobaczymy, czy wszystko było ok.
No dobrze, 85% dokładności. Oczywiście tutaj na pewno nie wszystko było idealnie. Tutaj to przede wszystkim nie byłem przygotowany, że w drugim ruchu przeciwnik wrzuci skoczek C3. Na razie się uczyłem obrony rosyjskiej. Już grałem kiedyś obronę rosyjską, więc stwierdziłem, że przeciwko E4 właśnie zacznę stosować ten debiut. No i chciałem oczywiście teraz wrzucać skoczek F6 i grać sobie taką strukturę. Tutaj mam przygotowane pewne warianty, o których sobie będziemy mówić niedługo na streamach. Natomiast tego skoczka C3 jeszcze nie mam przygotowanego. Wrzuciłem sobie skoczek F6 i tutaj goniec E7. Miałem świadomość, że goniec C5 pewnie jest prawidłowym ruchem, ale z drugiej strony przeciwnik tutaj na bank miał coś przygotowane, a chciałem trochę go zrzucić z teorii, skoro ja tutaj nie znam żadnej teorii, więc przeciwnik zagrał goniec G2, roszadka i chciałem grać przez D5, ale przeciwnik słusznie zajął centrum i tutaj w ogóle popełniał błąd, ale mi się właśnie podobał ten manewr ze zbiciem i przeciwnik tutaj zagrał oczywiście niedokładnie, hetman F3 trzeba było zagrać i ja na to miałem przygotowany ruch skoczek E5. Na co w ogóle hetman musi grać na F4, bo hetman nie może zagrać ani na E3, które jest kontrolowane przez moje dwie figury, ani na D3, które jest kontrolowane przez kolejną moją figurę. Więc tutaj się robią problemy już po stronie rywala. Hetman jedynie właściwie na F4 mógł zagrać, no jeszcze na H5, ale nie wiem, co ten hetman by robił na H5. Silnik podpowiada D6 i w ogóle grożę atakiem znowu następną figurą. Tutaj wszędzie przeciwnik musi się mieć naprawdę na baczności, a po tym zagraniu na F4 hetman C7 silnik podpowiada, czyli jakieś ciężkie warianty, no ale ja z ludzkiego punktu widzenia oczywiście grając, to pewnie bym jakoś odchodził tym skoczkiem na G6 albo bym grał D6, żeby go po prostu wesprzeć. Chociaż D6 mi się nie podoba, bo po D6 wchodzi skoczek do ataku na gońca i hetmana. Muszę się tym hetmanem odsunąć, on mnie bije i ta struktura wcale już nie wygląda tak fajnie. Tutaj wchodzą, no może niekoniecznie ten goniec, no ale nawet ten goniec tutaj wchodzi. Zbić za bardzo nie można, bo ten hetman już bardzo mało pól ma. Skoczek wchodzi do centrum, robią się jakieś trudności. No ale przeciwnik zagrał tutaj w tym miejscu, przeciwnik zagrał niedokładnie z atakiem na dwie figury, ale ja mam tutaj bicie na F2 i jak się okazuje, bicie skoczkiem w ogóle nie było dobre. Silnik mówi, że tutaj z zimną krwią trzeba było grać hetman C4 i być może tracę figurę? Nie. Jak miałbym to zagrać teraz? Skoczek bije E4, król H1 i D5, czyli znowu jakieś dzikie warianty. Skoczek B6, DC, skoczek A8, skoczek F2, wieża F2, goniec F2.
Koń C3 silnik pokazuje. Czyli przeciwnik ma figurę więcej w zamian za dwa pionki, ale moja struktura pionów wcale nie jest dobra. I silnik pokazuje, że ta pozycja jest trochę lepsza dla białego, ale szczerze mówiąc, myślę, że miałbym tutaj duży problem, żeby ugrać tę pozycję. Musiałbym wyłączyć przede wszystkim tego skoczka z gry, a to wcale nie jest takie proste. No dobra. W partii na szczęście przeciwnik tutaj mojego błędu nie wyczuł i zbił mojego hetmana, co doprowadziło za chwilę do jego porażki. No i tutaj widzieliśmy ten wariant, że trzeba bić gońca. Jak on bije moją wieżę, to mam dwie figury za wieżę, ale ten skoczek jest beznadziejny, a moje figury są dużo lepiej ustawione niż figury rywala. Dodatkowo ten białopolowy goniec, który powinien być tutaj siłą w tej partii wiedeńskiej, strzela w moje pionki, strzela we własnego pionka i wcale dużo nie robi, więc udało się, widzowie. Partia znowu krótka, ale treściwa i nowy, agresywny wariant zagraliśmy, nawet taki, którego się nie spodziewałem. Nie brałem pod uwagę, że przeciwnik wrzuci skoczek C3 i przejdziemy do partii wiedeńskiej. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzisiaj krótko, ale intensywnie. Zachęcam do subskrybowania i komentowania. Jutro spotykamy się z kolejną partyjką. Dzięki i trzymajcie się.